Serwus.
Strzałeczka sąsiady. Witamy na kanale Królewska Biel. Jest to odcinek 5.
W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać o piłkarzach Realu, którzy występują na Euro 2020, które jest organizowane w 2021 roku. Pierwszym moim takim piłkarzem, który chciałbym wspomnieć, jest Eden Hazard. Miał 4 występy, zagrał 226 minut, niestety zdobył 0 goli, ale zdobył asystę. Thibaut Courtois razem z Edenem, 4 występy, 360 minut. Miał 12 save'ów, clean sheet 3. Całkiem nieźle, jak na 4 występy. Karim Benzema, 3 występy, 255 minut, 2 gole, 0 asyst. Razem z Ralfem Varanem też 3 występy, 298 minut. Ralf Varane miał 17 odbiorów, całkiem sporo, jak na 3 występy. Toni Kroos w reprezentacji niemieckiej, 3 występy, 292 minuty, 0 goli, 0 asyst, za to 18 odbiorów. Luka Modric, 3 występy, 286 minut, 1 bramka, 1 asysta, 10 odbiorów. Prawdopodobnie dzisiaj ten wynik się zwiększy. Mam nadzieję, że w golach i w asystach, i w odbiorach.
Tak, grają z Hiszpanią dzisiaj. W sumie wkrótce.
W Hiszpanii niestety nie znalazł się żaden zawodnik Realu Madryt.
Skandal.
Niedobrze. Dużo zawodników Realu Madryt zasłużyło na to, żeby być w tej reprezentacji. Ale wracając do tematu, następnym zawodnikiem świeżynka w Realu Madryt, David Alaba. 4 występy, 416 minut na boisku, 2 asysty, 25 odbiorów. No i niestety jedna żółta kartka, ale dobrze, że jedna. Ostatnim zawodnikiem, który występuje, jest Gareth Bale. 4 występy, 356 minut, 2 asysty i jedna żółta kartka. Walia niestety zakończyła swoją historię, więc Real Madryt czeka.
Sromotna porażka z Danią.
Tak, Real Madryt czeka na powrót Garetha Bale'a i w zasadzie
Sorry.
Jestem ciekaw, bo teraz będzie miał ostatni rok obowiązującego kontraktu. Jestem ciekaw, co Carletto dla niego planuje. Może zagra, może będzie grał w jakiejś trójce napastników. Bale, Benzema.
Po prawej stronie myślisz? A po lewej Hazard?
Z Hazardem nie wiadomo.
No właśnie, złapał kontuzję ostatnio.
<laughs> Niestety nasz ulubieniec belgijski złapał kontuzję po raz kolejną.
Nowość.
Nie wiadomo, jak to będzie z nim, ale Mariano jeszcze jest, który może zastąpić go.
Benzema. Jeśli Benzema się też połamie, tfu, tfu, broń Boże, podczas Euro, to może go zastąpić.
Do tego mamy jeszcze dwóch młodych Brazylijczyków, którzy mogą też grać na tej pozycji.
Właśnie, wrzucając Bale'a do składu, wyrzucasz Winicjusza. Myślę, że wielu kibicom Realu musiałbyś się z tego wytłumaczyć.
Nie wrzucając do składu Bale'a, bo Vinicius może grać i na lewym skrzydle, i na ataku. Także Bale ma też swoje lata i podejrzewam, że fizycznie już nie będzie dorównywał Viniciusowi i byłby dobry na zastępstwo lub na mecze pucharowe.
No tak.
Nie wiem jeszcze, jak Carletto będzie planował jego przyszłość. <laughs> Ten ostatni rok może dostanie nowy kontrakt, chociaż w to wątpię, bo on nie zachwycał swoją grą w Realu Madryt za Zidana. Ale co o tym sądzisz? Jak myślisz?
O Bale'u?
Tak.
No, oczywiście zakładając, że będzie zdrowy, bo patrząc na jego pobyt w Realu do tej pory, no czasami bywało tak, że jednak nie był zdrowy, ale będąc zdrowy mi się wydaje, że jednak nie jest to zawodnik na pierwszy skład, ale no dawał nam wiele ważnych bramek w ważnych spotkaniach, w finałach. To jest zawodnik na ważne mecze, także jako takiego jokera ja bym go jednak trzymał i postarał się gdzieś wprowadzić może na końcówkę jakiegoś ważnego meczu, albo nawet żeby jako niespodzianka zagrał od pierwszej minuty i dopiero wtedy Winicjusza za niego pod koniec na podmęczonych przeciwników. Dynamiczny Brazylijczyk myślę, że by się nadał. Także tak, ja bym go jednak widział, podsumowując, w roli jokera w przyszłym sezonie, gdyż nie nadwyrażałbym też jego zdrowia ze względu na swój wiek, na pewno ono mu się nie poprawia.
A pamiętasz czasy Garetha Bale'a za czasów Ancelottiego po raz pierwszy? Lata 13-14?
No tak, vaguely.
<laughs>
A do czego dążysz?
Nic, no bardzo dobrze mu szło wtedy. Chodzi o to, że zdobywał dużo nagród dla piłkarza.
A, to o to ci chodzi. Tak, no to... No mówię, dlatego wtedy właśnie na ważne mecze on był dobry. Na finały to zdobył naprawdę na wagę trofeów niektóre bramki. Ale to już, no ile to lat temu było?
Mam nadzieję... O, 6.
Tak, no nawet czasami dłużej, także no to jest jednak zawodnik po 30. Musisz to wziąć pod uwagę.
Tak samo jak Benzema, tak samo jak Modric.
Tak, ale no tak, ale akurat i Benzema to jest no przynajmniej na papierze środkowy napastnik, a Modric to jest jednak środkowy pomocnik. A Bale'a zwykle jednak ustawia się na jednym bądź też na drugim boku, chociaż ty wspomniałeś, że też może być na środek ataku, no też to może być jakaś opcja, zmiennik Benzemy już w takim wieku, ale jednak na skrzydle potrzeba większej dynamiki.
Zwłaszcza młodych mięśni.
Tak, no tutaj masz na myśli chyba Winicjusza, ale on niestety do tej pory nie nauczył się wykończyć akcji, to jest jego największy problem.
O, mi się wydaje, że ostatnio sezon, a pod koniec sezonu w sumie dobrze mu szło. Trzymamy za niego kciuki, mam nadzieję.
Trzymamy kciuki.
Tak samo jak trzymamy kciuki za Ramosa. Bo
Ramos, przykra sytuacja niestety, bo to już jest oficjalne, że odchodzi, że nie przedłużymy z nim kontraktu, no że ta oferta, o której ostatnio mówiliśmy, że ona już jest dawno nieważna w oczach Florentino. Ja sobie tutaj wynotowałem, co przez 16 lat zrobił dla nas Ramos i że zagrał ponad 600 meczów i strzelił ponad 100 bramek, to już nie wspominam, ale mam tutaj też wynotowane, że 5 razy z nim zdobyliśmy La Ligę, 5 razy Super Puchar Hiszpanii, 4 razy Ligę Mistrzów, 4 razy klubowe Mistrzostwo Świata, 3 razy Super Puchar <laughs> Europy. Jakby tego było mało, jeszcze 2 razy Puchar Króla. I przez 6 z tych 16 lat był naszym kapitanem.
<laughs> 16 lat?
Tak, mi się wydaje, że od 2015 roku był naszym kapitanem, przed nim był Casillas przez 5 lat, od 2010, a później przed nim był 7 lat Raul chyba od 2003, tak. Jak ja zaczynałem kibicować Realowi, to był chyba Hierro i on w 2003 jak odchodził, to przekazał Raulowi. I tak było, że Raul, Casillas, Ramos. A, no jeszcze ważna jest sprawa z kapitaństwem, że kto teraz zostanie kapitanem Realu? No wicekapitan w poprzednim sezonie, czyli Marcelo. I no nie rób takiej miny, tak, to jest, no tak jest.
No, dziwię się, bo Marcelo nie gra zbyt często i...
No nie gra zbyt często, no ale wicekapitan, jeśli odchodzi kapitan, to wicekapitan zostaje wtedy kapitanem. Chyba że decyzją trenera inny zostanie mianowany, ale to by była naprawdę duża kontrowersja, a Carletto nie jest znany z wywoływania burzy przed sezonem u siebie, także jak się nie mylę, to Marcelo będzie chyba pierwszym zagranicznym, czyli nie hiszpańskim kapitanem Realu w historii. Co o tym myślisz? Czy <laughs> jaka jest twoja opinia na ten temat?
Co o tym myślisz? Nie wiem, to jest...
Czy uważasz, że Marcelo będzie dobrym kapitanem, czy jak tutaj już wprowadziłeś swoje jakieś wątpliwości, że jednak nie jest to najlepszy wybór, gdyż nie gra zbyt często? W takim wypadku, jeśli by nie grał, to trzeci kapitan jest teraz wicekapitanem, czyli Karim Benzema, który Na pewno w miarę często by grał, wtedy on by wyprowadzał drużynę na boisko, w przypadku nieobecności Marcelo na boisku.
Mi się wydaje, że Karim Benzema to jest lepsza opcja niż Marcelo, dlatego że Marcelo no, nie gra zbyt często. I no nie wiem w sumie dlaczego. Tak mi się wydaje, że
Często... Sorry, czy przerywam Ci jeszcze?
nie, no mów.
Często wspominałeś o tym, że Marcelo chyba ma odejść na ostatnich odcinkach, jak się nie mylę. Że ty byś sobie, nie wiem, tak odniosłem wrażenie, że ty byś sobie życzył odejścia Marcelo.
Tak.
Tak? No tak. I no jeśli by odszedł Marcelo, no to faktycznie Benzema zostałby kapitanem. Czy myślisz, że taki scenariusz byłby lepszy, żeby Marcelo odszedł i żeby faktycznym pierwszym kapitanem był Benzema?
Tak, myślę, że tak byłby bardzo fajny scenariusz. Ale z czego co media podają, to Marcelo no na razie zostaje w klubie.
Tak, no więc mi się wydaje, że to jest w końcu fajna ciekawostka, że Marcelo będzie pierwszym zagranicznym, jeśli się nie mylę, zagranicznym kapitanem w Realu.
No ale Benzema też jest zagraniczny.
Tak, ale Benzema jest wicekapitanem teraz.
No, rozumiem.
A poza tym jakby odszedł teraz Marcelo, ale jakby odszedł teraz Marcelo, no to Benzema już by był drugim zagranicznym kapitanem.
Tak jak Marcelo. <laughs>
Rozumiesz, taka sytuacja.
Tak, tak, rozumiem.
<laughs> To wracając.
A wracając do transferów, bo dużo się mówi o zawodnikach.
Czyli wracając do spekulacji, chciałeś powiedzieć.
Tak, wracając do spekulacji, jestem ciekaw w sumie, co się stanie z tymi zawodnikami, na których Carletto nie ma planu tak naprawdę. I albo wypożyczenia, albo sprzedaż. Tutaj kontrowersja budzi, bo to są młodzi zawodnicy. Tacy jak...
Ale czy my wiemy na pewno, że Carletto nie ma na nich planu? Już przepraszam, tutaj muszę na wczesnym etapie muszę zainterweniować.
Nie, no nie wiemy na pewno. Na pewno nie wiemy. Tutaj media podają, ale to mogą być w sumie spekulacje, że to po prostu będą zawodnicy sprzedawani i chcą uzbierać po prostu pieniądze na Mbappé, który no nie wiadomo, czy przyjdzie, czy nie.
No, jak już rozmawiamy o spekulacjach, to ostatnio się pojawia cena 100 milionów, że Real jest gotowy dać 100 milionów za Mbappé. No z krótkim kontraktem, no podobno to ma się udać. Ja nie wiem, czy na miejscu PSG puściłbym za stówę Mbappé, ile by mu nie zostawało tego kontraktu. To jest w końcu ich wizytówka.
<laughs> Mbappé tak. Ale no nie wiem, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Dziękujemy za oglądanie. Życzymy miłego dnia. Pozdrawiamy.
Strzałeczka sąsiady.